Cyberbezpieczeństwo w finansach. Bo przecież już dzisiaj wszyscy mamy konto internetowe, obsługujemy nasze finanse w internecie. Jak ich nie stracić? O tym za chwilę porozmawiamy. Dzień dobry, witam serdecznie, Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna, a moim i Państwa gościem jest Mateusz Stefański z Alior Banku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, pieniądze w internecie płyną w każdą stronę możliwą, robimy zakupy, przelewy, płacimy za wodę, prąd, gaz i okazuje się, że to wykorzystują cyberprzestępcy. Jak najczęściej próbują nas zachęcić do tego, żebyśmy popełnili błąd i te pieniądze przelali im?
Bardzo prosto. Podszywają się pod kogoś, komu ufamy, do kogo mamy zaufanie. E, przepływy gotówkowe to już nie jest przestrzeń, na której można łatwo i szybko zarobić. O wiele łatwiej można to zrobić w kanałach socjalnych, w mediach społecznościowych, przez dedykowane rozmowy telefoniczne, ustawione, spersonalizowane pod nas, pod to, kim jestem, co robię. Można łatwo sprawdzić, gdzie mieszkam na Facebooku, jakie zdjęcia publikuję, a więc są punkty zaczepienia, na których cyberprzestępcy korzystają.
Mhm.
Sami dajemy tą informację.
No dobrze, czyli, czyli my się łatwo podkładamy do tego, żeby, żeby nas wykorzystać, no ale na banki jest nałożona pewna odpowiedzialność, żeby klientów chronić, żeby nas też trochę przestrzec przed tym.
Dokładnie tak. W Alior Banku za każdym razem, jak Państwo logują się, dostają informacje albo o aktualnych kampaniach przestępczych dziejących się na terenie Polski. Zawsze Państwo mają dostęp do zweryfikowania, jakie są zasady bezpieczeństwa. Dla nas bardzo ważne jest, żeby nie tylko zabezpieczyć bank, bo jest zabezpieczony, ale budować świadomość naszych klientów, jak unikać tego typu emocjonalnych pułapek realizowanych przez cyberprzestępców.
Mhm. No tak, bo dzisiaj włamanie do banku to już niekoniecznie wygląda w ten sposób, że wpada trzech zamaskowanych ludzi, którzy wyciągają broń i krzyczą, to jest napad, tylko raczej kilku młodych albo i starszych ludzi, nieważne, siedzących przed komputerami i kombinujących, jak tutaj się dostać. No i właśnie, najsłabszym elementem czasami jest ten klient.
No, zawsze najsłabszym elementem cyberbezpieczeństwa jest człowiek. Ja jako klient też jestem tak samo narażony na ataki i one są coraz bardziej wyrafinowane. To już nie jest tylko na wnuczka, dzień dobry, był wypadek, potrzebne jest szybkie przelanie środków. Mój dwunastoletni syn też został przełamany na swoim koncie online'owym w grze, gdzie jeden z cyberprzestępców powiedział: oj, sprzedałem ci przez przypadek przedmiot, To jest numer sprawy, który zgłosiłem do helpdesku. Chwilę potem odezwał się na WhatsAppie helpdesk. Mówiący, dzień dobry, dostaliśmy takie zgłoszenie, podał ten sam numer oczywiście zgłoszenia. Czy możemy rozwiązać ten problem, bo nie należy się, a przyszło tych kilka złotych monet. No i syn poszedł w to. Powiedział, ok, tak, widzę, pojawiło się, to nie moje, chcę oddać, zagranie na uczciwości, na zasadzie wzajemności. No i przeszli przez taką procedurę helpdeskową, która w pewnym momencie doszła do punktu, to podaj swój PIN do konta. No i on, ok, podał swój PIN.
Mhm.
Pięć minut później już nie miał dostępu do konta. Ponieważ jest dwunastolatkiem, nie ma podpiętej karty kredytowej, no więc to nie wyszło. Nauczony zgłosił się, tato, popełniłem błąd, chwilę potem, coś tu mi nie gra, czy na pewno dobrze zrobiłem? Odzyskaliśmy konto, odzyskaliśmy dostęp, no ale gdyby miał podpiętą kartę kredytową, voila, voila i przestępcy mogą korzystać.
To już przestępcy mogą hulać. No tak, no to jak się ustrzec przed takimi, przed takimi próbami? No bo tu wszystko zgadzało się w historii, o której pan opowiadał, no, modelowo. Jest ktoś, kto się zgłasza i mówi, słuchaj, no ja popełniłem błąd, jest z drugiej strony firma, w cudzysłowie, która mówi, tak, mamy zgłoszenie od tego klienta, on popełnił błąd, no i teraz wiarygodnie wydaje się to bardzo.
Dokładnie. Trzy zasady. Zatrzymaj się, zastanów, wykonaj działanie innym kanałem. Czyli jeżeli dostajemy komunikat na S M S a, przyszedł rachunek, wyłączymy ci za chwilę prąd, warto zatrzymać się, nie, nie klikać na linka, wejść na stronę internetową, sprawdzić, czy rzeczywiście to jestem ja. Zwykle się okazuje, że okej, to było działanie na emocjach. Jak się zatrzymamy, złapiemy oddech, zorientujemy się, że to nie jest o nas. Dwa, nie korzystać z tego samego kanału, który, którego jesteśmy podpięci. Czyli jeżeli dostajemy S M S a, sprawdzamy na internecie. Jeśli jest, zobaczyliśmy świetną okazję na Facebooku i kliknij, bo tu jest super okazja do za, za, e, zarobienia, to sprawdźmy to w inny sposób, czy to jest rzeczywiście wiarygodne źródło. Trzy, natychmiast reagujmy, jeśli coś się nam wydaje podejrzanego. Zadzwońmy do znajomego, sprawdźmy z kimś, czy to nie jest podpucha, czy coś jest robione niezależnie od nas.
Mhm.
No i last but not least, nigdy nie podajemy haseł, nigdy nie podajemy pinów, nigdy nie po-, żaden, żaden bank, żadna instytucja nigdy tego nie wymaga.
Żaden bank, żadna poważna instytucja nie będzie...
Jest to na wszystkich naszych stronach, na wszystkich informacjach. Bank nigdy nie żąda pinu, nigdy nie żąda hasła, nigdy nie żąda numeru konta. To są informacje, które oczywiście są potrzebne cyberprzestępcy do wykonania
Mhm.
kradzieży.
A jaka jest dzisiaj najważniejsza, może najtrudniejsza e, sprawa przed bankami, jeśli chodzi o, o, o cyberbezpieczeństwo?
Cyberbezpieczeństwo to nie jest tylko bank. Cyberbezpieczeństwo to jest cały łańcuch dostaw, to jest cały łańcuch podwykonawców, to są wiele set firm, które pracuje na cały ekosystem. Regulacje, które są wprowadzane teraz w życie, czy to DORA, czy N I S dwa, takie magiczne czteroliterowe skróty, służą do tego, żeby podnieść cały ekosystem w Unii Europejskiej przed wojną hybrydową, która trwa. Jesteśmy w wojnie hybrydowej. Cyberataki w Polsce są codziennością. Tu można sprawdzić, że jest ich oficjalnie raportowanych powyżej dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu dziennie.
No, wczoraj rozmawiałem z premierem Gawkowskim, mówił, że rok do roku wzrost sto procent.
Dokładnie. I to, że bank jest bezpieczny, to jest super. Teraz potrzebujemy, żeby cały ekosystem, w którym bank pracuje, był równie na takich samych lub lepszych zasadach, no co może być trudne, zabezpieczony.
Mhm. No dobrze, a czy te zmiany będą też dotyczyły w jakiś sposób klientów? No bo rozumiem, że wy będziecie musieli się dostosować do pewnie wyższych troszkę wymagań, nauczyć ten ekosystem, czyli firmy z wami współpracujące, a czy my klienci też będziemy musieli, nie wiem, dodatkowe hasła, dodatkowe zabezpieczenia?
Te elementy już mamy w, w praktyce stosowane. To jest biometria, to jest podwójne potwierdzenie tożsamości, że nie tylko hasłem, ale również pinem czy przyciskiem palca w aplikacji mobilnej. Te elementy są już wprowadzone, natomiast sektor finansowy był jednym z pierwszych, który je wprowadzał. Te regulacje pozwolą wszystkim uświadomić, że to nie jest tylko kwestia konta bankowego, tylko każdej naszej działalności, choćby zapłacenie rachunku. A więc tutaj to jest o tyle dobrze, że podnoszona jest świadomość i kompetencja każdego klienta, nie tylko w sektorze finansowym, ale każdym pozostałym. Także te regulacje nie narzucają dodatkowych zadań do klienta, ale dają mu dodatkowe prawa do zweryfikowania, coś podobnego jak RODO, czyli ustawa o danych osobowych, że mogę sprawdzić faktycznie, czy spełniamy konkretne normy, konkretne zasady.
Mhm.
To buduje zaufanie do rynku finansowego.
Wszystko po to, żeby nasze pieniądze były bezpieczne.
To jest najważniejsze.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i państwa gościem podczas CyberSec w Krakowie był Mateusz Stefański z Alior Banku.